Cześć, z tej strony Creeper i witam was na kanale WrestleGoal. Kolejny film o rywalizacjach na tym kanale. Przed nami sytuacja, kiedy WWE postanowi wybrać złego zwycięzcę rywalizacji. Chciałbym przypomnieć o zostawieniu lajka i subskrypcji, żeby film was nie minął. Pamiętajcie, że z moją opinią zgadzać się oczywiście nie musicie i możecie napisać swoją opinię na dole w komentarzu. Pojawi się dużo nowszych rywalizacji, żeby każdy miał do wyboru. Tak samo jak to w poprzednich filmach, jest więcej przykładów takich rywalizacji, takich walk. Jednak to nie miałoby jakiegokolwiek sensu, bo film trwałby nawet nie pół godziny, a może nawet 3, 4 godziny, może nawet i 5. Wybrałem takie najsensowniejsze, które moim zdaniem idealnie pasowałoby w tym odcinku. Pamiętajcie, jeżeli jakiejś rywalizacji waszym zdaniem zabrakło, piszcie na dole w komentarzu. Bez zbędnego przedłużenia, przejdźmy do odcinka. Damien Priest kontra Finn Balor. Starcie między byłymi członkami Judgment Day. Damien Priest i Rhea Ripley, jak pamiętamy, zostali wyrzuceni z tej grupy. Nie dość, że rywalizacja ciągnęła się miesiącami, to zakończenie, a w szczególności rywalizacji mężczyzn, jest po prostu jakimś wielkim nieporozumieniem. Cała rywalizacja opiera się na tym, że Finn Balor, mimo tego, że ma 6541 członków Judgment Day, nie potrafi wygrać z Priestem, jakby to był jakiś Terminator. Cała ta rywalizacja wyglądała tak, że Damien Priest, czy to na Bad Blood, czy na Raw na Netflixie, po prostu Finna Balora pokonał. Miałem nadzieję, że Finn Balor będzie tym, który zakończy tę rywalizację ze zwycięstwem, jednak się po prostu myliłem. Nawet jakby dali mu jedno zwycięstwo, byłbym zadowolony, jednak przegrał walkę 1 na 1 na Bad Blood, walkę tag teamową na Raw, walkę chyba nawet Six-Man Tag Team na Raw i później 1 na 1 na Raw. Cała sytuacja pokazała to, że Finn Balor nie potrafi wygrać z Damienem Priestem. A szkoda, bo Finn Balor to jest naprawdę wielka gwiazda. No, była wielką gwiazdą. Teraz to jest taki midcarder bardziej, niestety. Sami Zayn kontra Chad Gable. Nie jestem jedyną osobą, która myśli, że Chad Gable powinien być tym, który zdetronizuje Gunthera, a nie Sami Zayn. Byłby to wielki moment dla samego Chada Gable'a, pierwszy tytuł midcardowy i ogólnie mistrzostwo singlowe. Dla Chada Gable'a byłby to wielki historyczny moment, pierwszy tytuł midcard i pierwszy tytuł singlowy. Jednak nie, bo trzeba dać tego Samiego Zayna jako osobę, która zdetronizuje Gunthera, będąc w gimmicku underdoga. Po heel turnie 15 kwietnia 2024 wiedzieliśmy, że dojdzie do walki Samiego Zayna z Chadem Gablem o tytuł interkontynentalny. Sądziłem, że WWE po jakimś czasie przerzuci pas na Chada Gable'a, jednak się po prostu grubo myliłem. Na King and Queen of the Ring nie zdołał wygrać i na Clash at the Castle tak samo nie zdołał wygrać. Szkoda Gable'a, bo to mógłby być moment, kiedy wygrałby tytuł mistrzowski, ale za jego plecami była jeszcze rywalizacja z jego gangiem Otisem, Maxxine Dupri i Akira Tozawą.
Teraz Chad Gable jest kontuzjowany i będzie ciężko, żeby zdobył tytuł midcardowy i ogólnie walczy o ten tytuł. Pewnie powróci z powrotem do swojego gangu i będą może terroryzować Raw, SmackDown, a może kogoś zwolnią. Nie mówię, że zwolnią, ale pewnie znając WWE tak będzie. The Fiend kontra Goldberg. Może i z pierwszą częścią tytułu się to nie zgadza, ale z drugą jak najbardziej. Vince po raz kolejny wpadł na pomysł, żeby dać tytuł mistrzowski Goldbergowi, bo musi wygrać, musi, musi wygrać tytuł mistrzowski, musi pokonać The Fienda. The Fienda to nawet nie jest Wyatt, to jest The Fiend. W niecałe 3 minuty zdobyć tytuł Universal i przegrać go po około 2 czy nawet miesiąca. Nie rozumiem tej decyzji dalej, to tylko pokazuje bardzo, jak WWE, a w szczególności Vince, miał porąbany booking w tamtym okresie. Zły, po prostu okropne zakończenie całej rywalizacji tylko po to, żeby zrzucić tytuł z The Fienda. Bo czemu by nie? No bo The Fiend jest nudny i bardziej chcemy Goldberga. Nikt go nie chciał. Nie jest to jedyna rywalizacja z Goldbergiem w tym odcinku. Kevin Owens kontra Goldberg. Kolejna rywalizacja z Goldbergiem w nazwie. Kolejne upokorzenie i kompletna kompromitacja, rywalizacja i posiadanie tytułu Universal przez Kevina Owensa. Seth Rollins nie mógł go 3 razy pokonać. Roman nie mógł go 2 razy pokonać. Strowman nie mógł go raz pokonać. Ale może go pokonać Goldberg? Jakby to była jeszcze podbudowa, byłoby zrozumiałe. Interwencja Jericho zrozumiała. Tylko największym problemem jest to, że Goldberg wygrał ten tytuł w 22 sekundy w main evencie Fastlane. Miesiąc przed WrestleManią. Mogliby przytrzymać tę rywalizację Owensa z Jericho o tytuł Universal. Może zrobić walkę Winner Takes All, walkę o tytuł Universal, walkę o tytuł United States, ale nie. Po co? Przerzućmy tytuł na Goldberga, żeby miał jeszcze ten tytuł. Jak nikt go nie chciał, powtórzę to jeszcze raz, nikt go nie chciał. To było po prostu zakopanie title reignu Kevina Owensa. Mógł być lepszy, ale niestety Vince po raz kolejny pokazał, jak bardzo beznadziejny miał booking. Po prostu żenada. Hulk Hogan kontra Randy Orton. No i tu zaczynamy kontrowersję. Czemu taka rywalizacja znalazła się w tym odcinku? Odpowiedź jest prosta. Doświadczony Hulk Hogan i młoda gwiazda Randy Orton. Rywalizacja była dobra, ale walka na SummerSlam to po prostu chyba jedno wielkie nieporozumienie, a wynik to w szczególności. Na początku WWE chciało, żeby Randy Orton wygrał tą rywalizację, jednak wielkie, pierdzielone ego Hulka Hogana na to nie pozwalało. On nie mógł tej rywalizacji przegrać. Po co? Młoda gwiazda? Pff, ja im pokażę, co to jest. Wygram z nim, żeby nie było.
Ja nie lubiłem nigdy Hulka Hogana. Może to jest wielka gwiazda? Niestety nie ma czegoś takiego, żebym go po prostu polubił. On ma za wielgaśnego i to mnie po prostu w nim wnerwia. U niego nie ma czegoś takiego jak podkładanie się. On musi każdą swoją walkę i rywalizację wygrywać. Jakiś większy przykład? WrestleMania 9, Yokozuna walczy z Bretem Hartem o tytuł główny i z jakiegoś powodu Hulk Hogan pojawia się i mówi: to teraz moja kolej, zawalczę z Yokozuną i go pokonam ten tytuł, jakby to miało jakikolwiek sens. To nic nie miało sensu, to nie ma sensu i dalej nie będzie mieć sensu. Hulk Hogan to była legenda, jednak za swoje błędy został w tamtym czasie zjechany. Rey Mysterio kontra Dominik Mysterio. Nikt mi nie powie, że ta rywalizacja zakończyła się happy endem. Zakończyła się dosłownie bad endingiem. Na tamten moment Dominik Mysterio na WrestleMania miał rekord 0-3, przez to dwie walki przegrane ze swoim własnym ojcem. WrestleMania 39 była to szansa, żeby Dominik Mysterio pokazał swoją klasę i pokonał swojego własnego ojca, jednak nie. Musimy podbudować kolejną galę Premium Live Event i dać Reyowi Mysteriowi wygraną, jakby to miało jakiś większy sens, może jakaś przyczyna wielka, ale Dominika by to po prostu wywaliło do góry. Jednak postanowiliśmy to wszystko spowolnić. No i nieszczęsna WrestleMania 40, Rey Mysterio i Andrade przeciwko Santosowi Escobarowi i Dominikowi Mysteriowi w tag team meczu. Myślicie, że tu był jakiś inny wynik? No coś ty. Rey Mysterio pokonuje swojego syna i po raz kolejny go pokonuje na WrestleMania. Na szczęście Dominik Mysterio doczekał się swojej wygranej na WrestleMania 41, nie dość, że wygrywając w Fatal 4-Wayu, to zgarniając tytuł interkontynentalny, pierwszy solowy tytuł w jego całej karierze. Czy to było za sprawą, że Rey Mysterio, czyli jego ojciec, nie był na karcie walk na WrestleMania? Może tak, może to była klątwa, że jeżeli Rey Mysterio jest na gali, to on tego wygrać nie może. Jakby Rey się pojawił, to może byłby streak nie 1-3, a 0-4. Szkoda bardzo, że WWE nie chciało dać zwycięstwa Dominikowi Mysteriowi, bo na pewno by tylko wywaliło do góry. Mielibyśmy wtedy może jakieś większe proma, że pokonałem Reya Mysterio, legendę WWE. Teraz wszyscy musicie uznać mnie za najlepszego luchadora w historii. Teraz mamy coś takiego, że Dominik Mysterio po raz kolejny miał face to face'a ze swoim ojcem. Miejmy nadzieję, że nie powracamy po raz kolejny do tej rywalizacji. Idźmy w końcu w coś innego, a nie po raz kolejny rywalizację ojca z synem. Sami Zayn kontra Karrion Kross. W tej rywalizacji było najwięcej szumu, najwięcej dram i najwięcej kontrowersji. Sami Zayn jako underdog podejmował już bardzo nisko postanowionego Karriona Krossa. Wszyscy chcieliśmy, żeby Karrion Kross wygrał chociaż jedną walkę, bo na zapleczu był po prostu idealny. Co się okazuje? Przegrywa oba swoje pojedynki, a później zostaje zwolniony z federacji.
Jakby te wygrane sami mu coś dawały, jakby coś mu to dawało, coś większego, może walkę o tytuł World Heavyweight, to mu nic od tamtego momentu nie dało. A Karrionowi by to naprawdę mocno dało, mocno wyskoczyło. Może miałby z kimś innym rywalizację, jakieś walki na zapleczu, jakieś walki psychologiczne. Jednak WWE postanowiło zrobić jeden z najgorszych endingów dla Karriona Krossa, czyli dać mu dwie porażki i zwolnić go z federacji. A już myślałem, że będą jakieś plany na Karriona. Był jednym z najlepszych wrestlerów na zapleczu. Fani postanowili chantować We Want Kross, ale i tak tego nie dajemy, przecież po co? Pipe Bomb po WrestleMania? Nie, no przecież tutaj zrobimy zasięgi, trochę na tym zarobimy, ale Karriona i tak zwolnimy później. Można powiedzieć, że to był jeden z największych błędów w tym roku WWE. A może zakończenie walki Damiena Priesta i Finna Balora było gorsze? Piszcie na dole w komentarzu. I tym samym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji, komentarzu, jak i inne rywalizacje, które miały złego zwycięzcę i nie znalazły się w tym filmie, dodalibyście do tej listy. Tak samo jak to mówiłem na początku, jeżeli jakiejś rywalizacji zabrakło, piszcie na dole w komentarzu. Jeżeli z jakąś się nie zgadzacie, to też zapraszam do dyskusji na dole w komentarzu. Każdy ma inne zdanie, każdy może mieć inny pogląd na tą czy tamtą rywalizację. Jednak z jednej możemy być zgodni, że WWE coraz częściej popełnia błędy, czy to w zakończeniu rywalizacji, czy to w tytułach mistrzowskich, czy to w ogólnie w budowaniu gwiazd. Jeżeli ktoś dałby mi tą listę i powiedział, że te rywalizacje miały złego zwycięzcę, to bym się z nim zgodził. Każda rywalizacja podana dzisiaj miała złego zwycięzcę. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków na tym kanale. Cześć!